Elektryczne M G cztery prezentowałem dla Was na tym kanale w zeszłym roku, jednak dziś auto powróciło w topowej specyfikacji xPower. Auto wyposażone jest teraz w dwa silniki elektryczne o łącznej mocy aż czterystu trzydziestu pięciu koni mechanicznych. Jest to samochód, który ma najlepszy stosunek mocy do swojej ceny, gdyż został on wyceniony ze wszystkim na zaledwie sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole i przypominam również, że możesz zostać wspierającym nasz kanał. Wszystkie informacje na dole, a teraz zaczynamy. Stylistycznie topowa wersja xPower ma jedynie kilka minimalnych akcentów podkreślających, że jest to topowa wersja napędowa. Po pierwsze, tylko w tej wersji wyposażenia mamy ten fantastyczny zielony, matowy kolor o nazwie Hunter Green. Nie występuje on w jakiejkolwiek innej specyfikacji tego samochodu. W odróżnieniu od poprzednio prezentowanego dla Was egzemplarza mamy tutaj kierunkowskazy umiejscowione w miejscu prawdziwych przelotów powietrza i są one teraz w technologii L E D owej. Jednak nie jest to wyróżnik wersji xPower, a topowych wersji wyposażenia, a więc Luxury w każdej wersji napędowej oraz wersji xPower. Centralnie oczywiście emblemat producenta, mamy również system kamer trzysta sześćdziesiąt. Zderzak wygląda dokładnie tak samo i ma jedynie minimalne akcenty imitujące włókno węglowe. Jeśli chodzi o linię boczną pojazdu, tutaj znajdziemy wyjątkowe dla tej odmiany felgi, a więc osiemnastocalowe felgi aluminiowe, które nie mają już żadnego dodatkowego kołpaka aerodynamicznego i jak widzicie również mamy pomarańczowe zaciski hamulcowe, choć tak naprawdę jest to tylko pomarańczowa nakładka na prawdziwe zaciski. Kolejnym akcentem wyróżniającym tę odmianę jest specjalne szare wykończenie progów. Dalej mamy czarne lusterka boczne, czarne obramowania wokół szyb, co ciekawie komponuje się z tym zielonym matowym lakierem, a reszta pozostała bez zmian, włącznie z prześwitem. Auto w wersji sportowej nie jest jakkolwiek obniżone. Tył pojazdu wyróżnia się względem poprzedniego egzemplarza światłami, które nachodzą na klapę bagażnika. Nie jest to dostępne w wersji Comfort i debiutuje w wersji Luxury, podobnie jak podwójny tylny spoiler. Odmiana xPower wyróżnia się jedynie szarym wykończeniem atrapy dyfuzora. Nie znajdziemy tutaj również żadnego dodatkowego oznaczenia. Po prawej stronie to samo oznaczenie M G cztery Electric. Bagażnik nie uległ zmianie i podobnie jak wcześniej klapa unosi się ręcznie i jego pojemność niezmiennie czterysta sześćdziesiąt trzy litry. A przechodząc do samego bagażnika, jest on bardzo foremny, a więc pakowanie rzeczy do środka nie powinno stanowić najmniejszego problemu. Również otrzymujemy takie gumowe wykończenie, a więc gdy włożymy Rzeczy, które są mokre, nie powinniśmy ubrudzić wykończenia bagażnika. Z praktycznych rozwiązań oświetlenie LEDowe po lewej stronie, po prawej stronie jedynie jeden haczyk na zakupy, brak jakichkolwiek dodatkowych rozwiązań praktycznych, jak na przykład gniazdko dwanaście woltów. Pod podłogą mamy jeszcze dodatkową przestrzeń na drobiazgi i dedykowane miejsce na trójkąt ostrzegawczy oraz zestaw naprawczy. Jednak niestety konstrukcja bagażnika jest zrobiona tak, że nie możemy podłogi obniżyć na niższy poziom. Oparcia drugiego rzędu siedzeń składają się w proporcji czterdzieści do sześćdziesięciu, a po ich złożeniu mamy jedynie minimalny uskok, a więc pakowanie rzeczy do samego końca nie powinno stanowić najmniejszego wyzwania. Maksymalna pojemność bagażnika M G cztery xPower to tysiąc sto siedemdziesiąt siedem litrów. We wnętrzu M G cztery w wersji xPower nie znajdziemy wielu zmian, jednak najbardziej zauważalną jest zupełnie nowa tapicerka przednich foteli z alkantary i ekoskóry. Oprócz tego całe wnętrze jest dokładnie takie samo jak w poprzednio prezentowanym dla Was egzemplarzu, a więc centralnie wyświetlacz od systemu inforozrywki z łącznością Apple CarPlay oraz Android Auto jedynie przewodowo i poprzez stare złącze U S B typu A. Jest również dodatkowe złącze U S B typu C, jednak tylko do ładowania urządzenia mobilnego bez możliwości połączenia się z Apple CarPlay i Android Auto. Ładowarka indukcyjna centralnie na tej półeczce również wybiera kierunku jazdy oraz hamulec ręczny. Kierownica spłaszczona zarówno na górze, jak i na dole z wieloma multifunkcyjnymi przyciskami, a więc wybierakiem po prawej stronie po pierwsze zarządzamy multimediami, a więc głośność i zmiana utworu, a gdy klikniemy dodatkowy guzik, zarządzamy komputerem pokładowym. Nowością wersji xPower jest specjalny dodatkowy tryb śledzenia, co w polskim tłumaczeniu po prostu jest bardzo źle przetłumaczone. To jest tryb torowy i w nim mamy dodatkowe funkcje, jak mierzenie czasów okrążeń, a więc wybierając tryb trasa okrężna, co również jest kiepsko przetłumaczone. Gdy go włączymy, możemy tutaj mierzyć czasy poszczególnych okrążeń. Samochód sam wszystkim zarządza, a więc jest to taki ciekawy dodatek, choć bardziej gadżet niż faktyczna zmiana. Oprócz tego wszystko inne jest dokładnie takie samo. Dwa miejsca na napoje, dodatkowy schowek pod szufladką, podłokietnik z kolejnym schowkiem, fotele jak najbardziej w porządku, jeśli chodzi o ich komfort podróżowania. Ilość miejsca również na nogi bez najmniejszego problemu się mieszczę, podobnie jak na wysokość. Całościowo wnętrze bardzo proste i z jednej strony szkoda, że nie ma jakichkolwiek akcentów, że jest to topowa wersja xPower. W drugim rzędzie siedzeń również zmiany niewielkie, a więc mieszczę się ponownie bez najmniejszego problemu za sobą. Na wysokość również mam jeszcze troszeczkę miejsca. To, co zmieniło się względem ostatnio prezentowanego dla Was egzemplarza, to mamy schowki w oparciach przednich foteli, a także mamy dodatkowe małe schowki na górze na odłożenie na przykład smartfona. Wciąż jedynie jeden port U S B starszego typu, są izofiksy w skrajnych miejscach, wciąż niestety nie mamy podłokietnika i podobnie jak z przodu wykończenie eko alkantarą prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze.
Przechodząc do danych technicznych topowego M G cztery xPower, to jest on wyposażony w dwa silniki elektryczne, po jednym na każdą oś. Łączna moc układu napędowego to aż czterysta trzydzieści pięć koni mechanicznych i sześćset niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Czas do setki trzy i osiem dziesiątych sekundy według producenta, a prędkość maksymalna jest ograniczona do dwustu kilometrów na godzinę. Bateria trakcyjna ma pojemność sześćdziesiąt cztery kilowatogodzin i ma czysto teoretycznie pozwolić przejechać tym samochodem około czterysta kilometrów na jednym ładowaniu. Szczegółowe dane techniczne oczywiście na ekranie, a teraz przejdźmy płynnie do testu przyspieszenia. W tym samochodzie mamy możliwość wyłączenia kontroli trakcji, jednak z uwagi na panujące warunki i ogromną moc układu napędowego zostawimy kontrolę trakcji włączoną, aby czuwała nad nami. Jednak oczywiście przełączymy się w tryb sportowy i wyłączymy odzyskiwanie energii. Również te funkcje są dostępne bezpośrednio z menu na górze. Możemy szybko wyłączyć kontrolę trakcji, auto hold czy trzymanie w pasie ruchu. A więc nie pozostaje nic innego jak noga na hamulec, gaz podłogę. Auto minimalnie już się bujnęło, jest gotowe do jazdy. Hu, hu, hu. Pomimo warunków, które są wręcz fatalne, ten samochód przyspiesza jak zły. Prowadzi się on również naprawdę niesamowicie. Zdecydowanie, może nie jakoś bardzo, jednak mocniejszy silnik mamy na tylnej osi, a więc samochód ma tendencję do uciekania osią tylną. Jednak w takim samochodzie to jest to po prostu ogromna zaleta. Auto ma również fantastyczną responsywność. Tak jak teraz, jedziemy czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, gaz podłogę i ten samochód wyrywa do przodu i to jest dostępne przy każdej prędkości. Auto zawsze jest gotowe do przyspieszenia, nawet jeśli jedziemy sto dziesięć sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Wciśniemy gaz podłogę i bardzo szybko jesteśmy w stanie przekroczyć obowiązujące w Polsce ograniczenie prędkości do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Auto prowadzi się bardzo dobrze, jest wręcz przyklejone do drogi, daje ogromną również frajdę zza kierownicy i warto zaznaczyć, że ten samochód ma zdecydowanie najlepszy stosunek mocy do swojej ceny. A teraz przechodząc na naszą krętą drogę, która niestety jest cała w śniegu, to nawet z włączoną kontrolą trakcji troszeczkę ten tył ucieka, O, o, o. Niestety warunki kompletnie nie pozwalają przetestować tego samochodu na krętej drodze. Jednak wciąż, gdy miałem okazję jeździć tym samochodem przez ostatni tydzień, auto po prostu sprawdza się fantastycznie. Jest zdecydowanie bardziej sztywne niż wersje bazowe. W odmianie Comfort wspominałem w teście, że auto jest nastawione bardzo na komfortową jazdę, zawieszenie jest niesamowicie miękkie. Tutaj czuć te nierówności pomimo tej warstwy śniegu. Auto jest mocno usztywnione, nie jest obniżone, jednak zawieszenie pracuje dużo bardziej twardo, jest agresywne, aby zagwarantować najlepsze możliwe właściwości jezdne. Żałuję, że ten samochód pomimo sportowego układu hamulcowego ma te beznadziejne pomarańczowe zaślepki, aby wyglądało to bardziej agresywnie. Jest to samochód troszeczkę udawany. No również jest to samochód elektryczny, więc nie wydaje on żadnego dźwięku, więc jednej z największych zalet hot hatchy to on nie ma. Jednak wciąż, biorąc pod uwagę to, jak ten samochód się prowadzi, to jakie on ma osiągi, jest to naprawdę niesamowita oferta. Auto zostało wycenione na zaledwie sto siedemdziesiąt sześć tysięcy sześćset złotych w aktualnym roku modelowym dwa tysiące dwudziestym piątym, a więc minimalnie drożej niż miało to miejsce w zeszłym roku, gdyż aktualnie cennik zaczyna się od około stu trzydziestu jeden tysięcy złotych, a rok temu ruszał on od poziomu około stu dwudziestu tysięcy złotych. Jednak wciąż siedmioletnia gwarancja również na układ napędowy i baterię z ograniczeniem kilometrów do stu pięćdziesięciu tysięcy, a więc jak na samochód elektryczny jest to wartość naprawdę niesamowita. Również siedmioletni asystent w cenie, a więc całościowo ten samochód oferuje bardzo dużo za naprawdę niesamowicie niewielką cenę. Auto jest potężniejsze niż Audi R S trzy, niż Mercedes A czterdzieści pięć S czy inne hot hatche na rynku. Jest potężniejszy i zdecydowanie tańszy. Oczywiście jest to samochód elektryczny, więc to jest spora wada dla wielu. Jednak biorąc pod uwagę osiągi, responsywność tego układu napędowego, nie jest to wada tego samochodu, jest to ogromna zaleta. Jednak niestety to jest samochód, który nie zatankujemy w dwie minuty na stacji. Będziemy musieli niestety postać na tej ładowarce. Maksymalny zasięg według producenta na poziomie czterystu kilometrów prawdopodobnie jest wykonalny, gdy mamy bardzo dobre warunki. Przy warunkach takich jak dzisiaj, a więc cały czas temperatura na minusie, realny zasięg tego samochodu w cyklu mieszanym jest na poziomie dwustu osiemdziesięciu do trzystu kilometrów na jednym ładowaniu i niestety nie udało mi się tego samochodu ładować mocą sto czterdzieści kilowatów, jak podaje producent, a jedynie osiemdziesiąt pięć maksymalnie na ładowarce dwustu kilowatowej. Wciąż nie ma tragedii.
Jednak spodziewałem się czegoś po prostu zdecydowanie lepszego. Co nie zmienia jednak faktu, że gdy ten samochód jest naładowany, gdy chcemy się nim pobawić, to jest on bardzo chętny na zabawę. Mamy wyłącznik kontroli trakcji, co nie jest oczywiste w przypadku samochodów elektrycznych, a więc również można się troszeczkę pobawić na jakichś pustych placach i daje to ogromną frajdę, jak w samochodzie stricte sportowym. Całościowo rewelacyjne auto, również rewelacyjna cena, a więc jeśli poszukujecie samochodu, który będzie gwarantował uśmiech na twarzy, jednak nie będziecie nim jeździć gdzieś w długie trasy i macie najlepiej możliwość ładowania tego samochodu w domu, M G cztery xPower jest naprawdę niesamowicie interesującą propozycją i jeśli zastanawiacie się nad jego zakupem, z czystym sumieniem jestem w stanie go polecić. Jednak nie mogę doczekać się Waszych opinii na temat tego samochodu, co o nim sądzicie i jak według Was wypada na tle konkurencji. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu. Czekam na Twoją opinię i do zobaczenia następnym razem. Dzięki, cześć!